W dzisiejszym odcinku.
Masz?
Zobacz.
Mamy, ale jest pęknięty. Raczej nie będzie czytelne. Siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo. Dziś jest ze mną Damian i Jakub.
Siema. Siema.
No i tak jak wam obiecałem, znajdujemy się w nawiedzonym lesie w Świętnie, gdzie podobno była widoczna biała dama. Las znajduje się przy głównym cmentarzu. No ale my udajemy się w głąb, chcemy zweryfikować, czy faktycznie coś tutaj jest, coś się pojawia. No i oczywiście na waszą prośbę odpalimy sobie aplikację Randonautica i też postaramy się z tego miejsca w jakieś punkty się udać.
Świętno to mała wieś w powiecie wolsztyńskim, powstała około 1410 roku. W połowie XVII wieku jej ludność wymarła w wyniku panującej zarazy. Cmentarz, na którym się znajdujemy, został założony na skraju lasu na północ od centrum wsi. Według legendy to w tym miejscu miało dochodzić do spotkań z Białą Damą, wyłaniającą się z krzaków i znikającą w oddali.
Cały czas jesteśmy w lesie w Świętnie. No i szukamy miejsca po byłym cmentarzu ewangelickim. No i miejsca, gdzie pojawiała się niby biała dama.
Jakie jaja.
Coś znalazłeś?
Nie, grzyba takie śmieszne. Myślę, że już za głęboko wjechaliśmy teraz. To będzie bardziej tam na brzegu.
Czyli co, proponujesz, żebyśmy się cofnęli?
Nie ma przejścia? Żebyśmy się cofnęli. Tam podejrzewam, wyjdziemy w starym tartaku.
A jest opuszczony?
To Artur nagraj. No, był wyburzany.
Korzeń. Wiesz co, no możemy się jeszcze cofnąć w tamto miejsce, gdzie od głównego cmentarza szło się w lewo. Widziałeś, tam była też jakaś ścieżka. Może tam coś znajdziemy.
No bo z tego, co Daniel mówił, to właśnie po lewej stronie.
No tak jak mówił.
Ale te konwalie mi też pasują do tego. Bo zauważ, że na
Ale weź też pod uwagę to, że Świętno to było kiedyś niemiecka wioska.
nasi
I być...
Świętno było kiedyś osobnym państwem.
No było.
To tam swoją drogą.
Ale też tutaj mieszkali sami Niemcy. I może po prostu niemieckie ciała po wojnie światowej po prostu były rozrzucone tutaj gdzieś po lesie. Stąd te konwalie. Może nie każdy zmarły ma swój grób.
Tamten cmentarz był wybudowany w 1945, czyli od razu po wojnie.
Skontaktowaliśmy się telefonicznie z tutejszym mieszkańcem, aby dokładnie powiedział nam, gdzie powinniśmy się udać. Według informacji na skraju lasu jest rozwidlenie, z którego jedna ścieżka prowadzi na współczesny cmentarz, a druga na opuszczony cmentarz ewangelicki. Postanowiliśmy się tam właśnie udać.
Okej, znaleźliśmy tablicę.
Były niemiecki cmentarz ewangelicki, czyli byśmy musieli iść w tamtą stronę.
No.
I to tam była widoczna biała dama. Pełno gęstych krzaczorów.
Oczywiście nasi byli całą ekipą.
Jakaś ścieżka tutaj jest. Tylko moje pytanie brzmi, czy będą tu jeszcze jakieś nagrobki? Czy po prostu pusty teren?
Dużo grobów na ewangelickich cmentarzach jest zniszczonych i zaniedbanych. W czasie wojny niemieccy mieszkańcy często w grobach chowali przedmioty wartościowe, biżuterię czy porcelanę. Po wojnie nagrobki miały symbolizować miejsca pochówku depozytów dla młodszych pokoleń, które powracały na te tereny. Niestety, do dnia dzisiejszego zdarza się, że zwyczajni ludzie posiadający wiedzę o takich przedmiotach i ich lokalizacji ograbiają nagrobki, pozostawiając je w opłakanym stanie.
Ale w Błońsku też podobnie było, nie? Na górce.
Też, no.
W Miałku? W Miałku też chyba taki był na górce.
Nie no, w Niałku to był raczej teren leśny.
Nie, w Miałku to było płaskie, tak. A teraz podnieść trochę. No. Mi się wydaje, że to wszystko na górce. Bo bliżej nie ma. Było takie zwierzenia, że dzięki temu zmarli będą mieli łatwiej, bliżej i tak dalej. No. I budowali na górze. Coś znalazł. Jest. Jest pierwszy nagrobek.
Masz?
Zobacz.
Mamy, ale jest pęknięty. Raczej nie będzie czytelne.
Ktoś go musiał odwrócić chyba.
Nie, masz.
Ale te robaki zawsze one są od spodu.
Udało się znaleźć pierwszą płytę.
Tym bardziej pozostałości po nagrobku.
No są pozostałości.
Widzisz?
Aha. Ale tak jak mówię, może odpalimy sobie tutaj aplikację i sprawdzimy, czy nas to wyśle do jakiegoś fajnego miejsca. Znajdujemy się praktycznie w centrum cmentarza.
Tym bardziej... O, patrz, jest kolejna płyta.
To raczej nie. To jest gruz.
A weź ją odwróć.
Chociaż pozostałości po płycie jakieś są.
Ogólnie jeżeli chodzi o eksplorację terenów, wszystko co znajdziemy zostawiamy w takim samym stanie, w jakim zastaliśmy. Nie będziemy tego tykać. Być może jest to zwykły gruz, być może jest to jakaś płyta cmentarna. Nie wiem, nie było żadnych napisów. Ale wszystko co odwrócimy, sprawdzimy, pozostawiamy w nienaruszonym stanie. I tam jest cmentarz główny, bo są znicze. A więc plan jest taki, że każdy z nas odpala sobie Randonautikę na swoim telefonie. Wybieramy punkty, anomalię bądź atraktor i udajemy się w te punkty, nie mówiąc o swojej intencji. Każdy z nas myśli o czymś innym i w momencie, kiedy dojdziemy na miejsce, wtedy będziemy mówili, o czym pomyśleliśmy. No i zobaczymy, czy to się sprawdzi z naszymi myślami.
Co ciekawe, aplikacja zniknęła ze sklepu Google. Nie da się jej już zainstalować, chyba że poszuka się w archiwum. W sklepie znajduje się podróbka Randonautiki, która ma bardzo słabe oceny, dlatego nie będziemy jej testować. W momencie, kiedy chłopacy instalowali apkę na swoich urządzeniach, postanowiliśmy się jeszcze troszkę rozejrzeć po tutejszym lesie. Tym razem poszliśmy w przeciwległą stronę od cmentarza, aby sprawdzić, czy tam nie spotkamy białej damy.
Zwykłe nasze.
Spójrzcie, na co natrafiliśmy. Rozwalone nagrobki. Pełno rozwalonych nagrobków. Krzyże. A co ciekawe, w tym miejscu odpaliliśmy sobie Randonautikę i wyszukiwaliśmy punktów, do których musimy się udać. Nie mając w ogóle zielonego pojęcia, że tuż obok nas są rozwalone nagrobki. Co ci się pojawia? Takiego czegoś nie było wcześniej. Coś generuje. No, a ile to jest minut? To 4 minuty drogi, ale samochodem.
Samochodem.
A zmień trasę na pieszą.
No pieszą będziesz miał daleko, czekaj.
Musisz stąd wyjść. Trasa.
No właśnie, 27 minut.
Tutaj masz 27 minut. Kurde, daleko.
Z buta.
No ale wysoki jest ten. Wysoki power.
To ja na razie tego nie wyłączam.
Na razie nie wyłączę, wiesz co? No i co? Znajdujemy się w lesie, w którym podobno była widoczna biała dama. Póki co idziemy cały czas do przodu. No i niczego na tą chwilę nie zauważyliśmy. Miejsce to znajduje się blisko cmentarza ewangelickiego, porzuconego niemieckiego, jak i aktywnego cmentarza. Ale będziemy udawać się cały czas przed siebie. Mam nadzieję, że coś może uda nam się znaleźć.
Niestety, my nie dostrzegliśmy niczego paranormalnego, będąc tam na miejscu. Być może wam uda się coś zobaczyć na tym nagraniu. Jak to się mówi, widz widzi więcej. Podążając dalej lasem, trafiliśmy natomiast na tory kolejowe. Od razu skojarzyło mi się zaginięcie Ethana Cartera. Postanowiliśmy zatem powrócić do aplikacji.
Punkt, do którego się wybieramy, ma power 5,18. Jest to punkt przy głównej drodze. Nie mam zielonego pojęcia, co możemy tam znaleźć. No i zakres 50 metrów, czyli w okolicach 50 metrów będziemy musieli się rozejrzeć.
Punkt na mapie, który się nam wyświetlił, znajdował się w drugą stronę niż w tą, którą prowadziła nas aplikacja. Ale nie od dzisiaj wiadomo, że GPS w Randonautice nie jest za bardzo dokładny.
Wiesz co, Damian, ja mam dwa pomysły. Najpierw udamy się w miejsce, które jest oznaczone na mapie, ale nie korzystając z tego GPS-a. Zobaczymy, czy coś tam znajdziemy, a potem się cofniemy najwyżej i pójdziemy w to samo miejsce, ale już według tego, co pokazuje aplikacja.
Możemy iść.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie. Pokaż aplikację.
No koło delikatesów w centrum.
Ale trochę dalej.
No 50 metrów, no to będziesz miał tam koło śmietnika.
No to idziemy zobaczyć. Może w śmietniku coś znajdziemy.
Ja będę mieć film.
Ale to jest 50 metrów, czyli to niekoniecznie musi być w tym miejscu, więc możemy sobie ten teren obejść dookoła. Tutaj są już posesje prywatne, aczkolwiek ten budynek wygląda na opuszczony. Hej, a ta chata nie jest tutaj opuszczona?
W oknach nic nie widać. Wygląda jak pustostan. Ogólnie dotarliśmy do tego miejsca. Jest tutaj jakiś opuszczony budynek. Niestety nie ma do niego wstępu. Po lewej stronie znajduje się kościół. Ale interesujący jest jeszcze tamten budynek za tamtą bramą, ponieważ z tego co wiemy, to często są tam interwencje policyjne i ktoś tam próbował odebrać sobie życie. Ale najbardziej interesuje mnie ten budynek. Kolega powiedział, że pomyślał sobie o śladach krwi. Niestety nie da się do niego wejść. Próbowaliśmy otworzyć te drzwi. Jest zamknięte. Możemy za to przyjrzeć się w ten sposób. Może będzie lepiej widać, co znajduje się w środku. Jeszcze zobaczymy przez drugie okno i trzecie okno. Budynek ewidentnie jest opuszczony. Nie mam zielonego pojęcia, co było widać w tych oknach. Zweryfikuję to dopiero na nagraniu, kiedy będę montował film. A teraz udajemy się do samochodu. Być może odpalimy sobie jeszcze raz aplikację. No i wybierzemy kolejny punkt, do którego będziemy się udawać. Dodam jeszcze tylko, że power naprawdę w tym miejscu był wysoki, bo 5,17 z tego co pamiętam. Jeszcze nie zdarzyło się nam podczas testowania tej aplikacji, żeby radius 50 metrów power był tak wysoki. No tak jak mówię, tu znajduje się budynek, gdzie bardzo często są interwencje policyjne. No tam był ten opuszczony budynek. No i blisko też znajdował się kościół. A jak sami wiecie, pod kościołem też mogą znajdować się jakieś grobowce. A jeżeli znajdują się jakieś grobowce, to mogą być również ślady krwi. Okej, odpaliłem sobie po raz kolejny aplikację. Chłopaki są z przodu. Jeszcze nie wiedzą, że czegoś tutaj wyszukuję. Wybieram sobie anomalię. Anu. Nie będę mówił, o czym myślę. Powiem to dopiero na miejscu, jak tam się znajdziemy.
No i Artur samochód.
O cholera. Ej, wiecie co jest najlepsze?
No i ta bateria się załadowała.
Nie, nie, nie. Odpaliłem sobie Randonautikę. Wybrałem sobie tryb atraktor. I mam Power 632.
Dobra, no i co? I gdzie? A traktor to nie jest ten?
Nie, nie.
Że nic?
To jest ten.
2 minuty drogi, 850 metrów. Cały czas ta sama miejscowość. Dodam jeszcze tylko, że radius 21 metrów, power 6,32. Naprawdę wysoki. A typ to jest atraktor, czyli na pewno nie jest to void.
Czyli, że w szarym polu?
Void to jest szare pole, atraktor może być coś, kurde, fajnego.
Jeszcze nigdy nie zdarzyło się podczas nagrywania naszych odcinków, aby power był tak wysoki. Miejsce docelowe, do którego mieliśmy się udać, znajdował się naprzeciwko dworca kolejowego i po raz kolejny postanowiliśmy skontaktować się z tutejszym mieszkańcem, aby dowiedzieć się coś więcej o tym miejscu. Jedyne, co nam odpowiedział, to że dzieją się tam dziwne rzeczy.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Tu masz chaty prywatne. Dotarliśmy do miejsca docelowego. Przed nami znajduje się dworzec kolejowy w Świętnie. A aplikacja nam pokazuje, że musimy udać się w prawo. Minus jest taki, że jest to między budynkami prywatnymi. Ale trafiliśmy na taki cypel i udamy się do przodu. Power był 21 metrów. Może ja sobie zgaszę latarkę, aż dojdziemy do tamtego miejsca. Patrz, tu jest niby jakaś ścieżka.
Ej,
Jakieś drzewa.
to jest mniejsza szansa, że moto, wiesz,
No dobra, wchodzimy do takiego lasku, który znajdował się mniej więcej w tej okolicy, która nam wyznaczyła aplikacja. I przychodząc tutaj, powiem wam, o czym sobie pomyślałem. Pomyślałem o wisielcu.
Ej, czujesz?
Co?
Nie czujesz?
Buraki ktoś gotuje.
Nie.
A co?
To jest zupełnie. Co? Taki inny zapach jest, no. Jak w tym miejscu byliśmy niedawno, to takie drzewo.
Nie wiem, mi się to skojarzyło z gotującymi się burakami. Ale ogólnie spójrzcie, jaka roślinność tutaj rośnie. Jakiś mech.
To też ma.
No tu jest opona. Ja o oponie nie pomyślałem. O wisielcu. No i spójrzcie, coś tutaj wisi. Co prawda nie jest to człowiek, ale <laughs> coś wisi.
Zimno tutaj, nie?
Nie chodzi, nie pachnie. Co to jest grób? No, zapalone. I grób. Blacha jakaś blacha.
Jakaś blacha. No i wywrócone drzewo.
No, bo wycinka.
Ewidentnie wycinka.
Czekajcie, nie ma co dalej iść.
W środku nocy las wydawał się naprawdę przerażający, w dodatku dookoła unosił się dziwny zapach. Być może z tym miejscem kojarzy się jakaś straszna historia, biorąc pod uwagę, iż Świętno było kiedyś wsią niemiecką. Możliwe, że w tym lesie dokonano jakiejś masowej zbrodni, stąd aplikacja skierowała nas właśnie tutaj i był tak wysoki power.
Aplikacja nas skierowała w to miejsce. No ale tak jak sami widzicie, jest tu tylko las. Nie ma to, czego szukamy, o czym pomyśleliśmy. Aczkolwiek jest tutaj jakiś taki dziwny zapach. Nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Mi się to skojarzyło z gotującymi się burakami. No i chłodno się zrobiło. Ewidentnie chłodno. Chłopaki są tam. A ja się rozglądam po tej okolicy samemu. Tu też coś wisi na drzewie. Ale jest to tylko zwykły listek. Power był wysoki, bo powyżej 6, radius 21 metrów. Więc niekoniecznie to musiało być w tamtym miejscu, gdzie szukaliśmy przed chwilą, ale gdzieś tutaj. Tak jak powiedziałem, pomyślałem sobie o wisielcu. Z drugiej strony, podobno kiedy się myśli pozytywnie, to częściej udaje się znaleźć to, o czym się myślało, niż w momencie, kiedy myśli się negatywnie. Na pewno będę chciał to jeszcze zweryfikować, ale ten las w środku nocy naprawdę jest creepy. To jakieś przewrócone drzewo. To, co jest fajne w tej aplikacji, że można wyjść z domu, nie trzeba siedzieć koniecznie przed komputerem, telewizorem, spędzić aktywnie czas. I w sumie taki był chyba główny zamysł tej aplikacji. Myślałem, że to jakaś kartka. A jest to po prostu kawałek brzozy.
No.
Ale tylko praktycznie w tym miejscu jest wygolony las.
W tym miejscu.
Tak.
No a tu nas aplikacja poprowadziła, nie?
No.
No i ta roślinność, nie? Nie wiem, co to jest, mech?
Jeszcze ten zapach.
To jest jakiś taki dziwny.
Mnie się zdaje, że ta aplikacja jest stworzona, żeby ruszyć dupę sprzed chaty, z chaty.
No też mi się tak wydaje. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli wam się nie podobał, też dajcie znać w komentarzach. Napiszcie, co wam się nie podobało, co ewentualnie mógłbym poprawić w przyszłości. Dajcie też jakieś wskazówki, co chcielibyście oglądać, czy dalej mamy się stosować, jeżeli chodzi o aplikację Randonautica, czy może jednak faktycznie wybrać jakieś miejsca sprawdzone i je odwiedzać. Trzymajcie się, dobranoc.